Dzień dobry. Zaszedłem dzisiaj do sklepu Kik, a tu taka mała niespodzianka. Kupiłem pauczyk. Pauczyk wykonany z softshellu. Jest on opisany jako pouch do butelki na wodę na ramię. No, trochę dziwne. No ale okej, może komuś wejdzie na ramię. No tylko jak tą butelkę tutaj wsadzimy? To musiałaby być chyba mała buteleczka półlitrowa. To po co nam te zamki, prawda? Ja bym tutaj, nie wiem, schował mały telefon czy dokumenty i wtedy to wsadził na ramię. Troszeczkę ta nazwa bez sensu, ale nie czepiajmy się samej nazwy. Zobaczmy, co to jest i z czym to się je. Jest to pauczyk wykonany z softshellu, z dwoma komorami, jedną zewnętrzną, taką fajną, mięciutką. Ogólnie wszystko jest lekko rozciągliwe, jak to softshell. No i drugą taką głębszą, porządniejszą. Ja już sobie wymyśliłem, że na przykład można w tym przenosić spokojnie, wygodnie dyski zewnętrzne. Mamy tutaj zameczek. Nie straszny nam wiatr, nie straszny nam deszcz. Nawet jeżeli to gdzieś mamy przyczepione na zewnątrz plecaka, myślę, że się z tym nic nie stanie, no bo to softshell. Jest to takie jedno rozwiązanie, które wymyśliłem. Drugim rozwiązaniem jest na przykład przenoszenie powerbanka w specjalnym etui. Jak wiecie, mam taki pauczyk. Można tutaj schować sobie powerbank, który używamy. Powerbank nie musi być nawet zamknięty. W tym etui wrzucamy i mamy podwójne zabezpieczenie powerbanka. Czy co tam sobie wymyślicie do przenoszenia i przechowywania. Bardzo fajne rozwiązanie i cena. Słuchajcie, no cena dosyć fajna, 9 zł. Także jestem bardzo zadowolony. Za 9 zeta dosyć fajny ten pauczyk. Myślę, że można pokombinować i jakoś inaczej go przymocować. Może tutaj dać jakiś karabinczyk. Coś pokombinuję, no bo to jest same ramię, to mi troszeczkę nie pasuje, a do paska to tylko przyczepi się w poziomie i będzie wisieć i dyndać. Na pewno do plecaka jest to fajne rozwiązanie. No i co? Będę testować. Słuchajcie, 9 zł, jeść nie woła, a fajna sprawa. Cześć.